Podświetlenie swoich balonów tak tylko jak jesteście w stanie. A my odliczamy od pięciu, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I dajemy czadu! Tak jest, jesteśmy już naprawdę prawie, prawie gotowi. A za chwilę, myślę, będziemy gotowi już w pełni. I wówczas odliczymy jeszcze raz, ale wtedy musicie zrobić na koniec tego odliczania hałas, bo naszą prośbę do wszystkich załóg o przyłączenie się do wspólnej zabawy.
Jeszcze dwa zostały. Tam się po prawej jeszcze, a nie.
Ja myślę, szanowni Państwo, że nie ma co tutaj zwlekać, nie ma co opóźniać, bo już coraz więcej, praktycznie wszystkie załogi są już w gotowości, więc myślę sobie, że trzeba ponownie dać im możliwość na pokazanie swoich możliwości, wywołania ich do tablicy, a jest to możliwe dzięki nam błysnąć żywym ogniem, żywym światłem i mamy nadzieję, że tak będzie. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Teraz zróbcie hałas! Jest pięknie, jest rozświetlone niebo, mimo tego, że to wciąż na ziemi. Ale tym niebem zawładnęły balony w miniony weekend, w mijający weekend. Jeszcze myślę, że nie pozbędziemy się ich tak szybko dzisiaj i dadzą nam jeszcze popis swoich możliwości. Siódme jurajskie zawody balonowe i pokaz świecenia balonów to jest to, co wieńczy nam dzisiejsze spotkanie z tym pięknym sportem, z tymi pięknymi statkami latającymi na Złotopotockich Błoniach.
Tylko dwa zostały, ten co dwoje i ten no.
Dziękujemy Wam, że jesteście.
Bo dziewięć, nie? Osiem jest.
I ja myślę, że też brawa należą się dla tych, którzy tutaj dają z siebie wszystko, żeby zadowolić tak wymagającą i tak liczną publiczność, czyli brawa dla wszystkich załóg, które biorą udział w tym pięknym pokazie świecenia balonów.